Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Czy Wy już macie swoje przestrzenie udekorowane, już dynie rozstawione? Nie pozostaje mi nic innego, jak Was zaprosić oczywiście do oglądania i tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
Nagrałam Wam przed chwileczką food haul. No i stwierdziłam, że jeszcze mam parę rzeczy w lodówce, które muszę przerobić. Tutaj jest resztka ogórka gruntowego, na razie tego świeżego nie wykorzystuję. Miałam też resztkę kapusty, nie kapusty, sałaty lodowej, przepraszam, sałaty lodowej. Tu mam resztkę masła, tutaj mam połowę rogalika. A, te rogaliki, wiecie co, kupiłam, yy, gdzie kupiłam? We Frisco. I dwa kupiłam w takim osiedlowym sklepiku. I powiem Wam, że te z Frisco są znacznie lepsze niż te z tego osiedlowego. Nie wiem, no ale dobra. W każdym razie połóweczka. Do tego też dołożę tą rukolę, którą kupiłam. Gotują mi się już jajka. Ona jest myta, tak? Kurczę, powiem Wam, że tak, myta. Gotowa do spożycia. No więc e, zaraz biorę się ostro za też za porządki, bo e, dzisiaj naprawdę mam tak zwariowany dzień. Zresztą kiedy ja nie mam zwariowanego, zwariowanego dnia, no umówmy się. Dużo rzeczy dzisiaj też chcę zrobić. Zobaczymy, na ile mi to wyjdzie. O Jezu, dawaj. No, więc działam od rana. Nie wiem, czy za małą miskę nie wzięłam czasem. Do tego wkroję jeszcze e, pomidory, bo umyłam z Frisco. E, no będzie pysznie. Do tego oliwa, ocet balsamiczny, e, sól, pieprz i to wszystko. Dobrze, moi drodzy, na razie to jest faza przygotowawcza, a za chwileczkę Wam pokażę efekt końcowy. A tutaj kalafiora zapomniałam schować, ale on będzie później potrzebny, więc na razie go nie chowam. I voila, śniadanie gotowe, zabieram się za, jedzon- za jedzenie. Powiem Wam, że te żółtka takie średniej jakości, no ale nic, to najważniejsze, że mam sporą ilość sałatki. No i tutaj żółty serek wjechał, bo jak żeby inaczej. Dobrze, kochani, zabieram się za jedzenie. Wam życzę smacznego, jeżeli coś jecie. Widzimy się w dalszej części mojego vloga. Właśnie przeglądałam e, mój zeszyt z przepisami e, i w związku z tym, że kupiłam w Biedronce takie naprawdę piękne jabłuszka, stwierdziłam, że zrobię sobie kruche ciasto. Tutaj mam wersję ze śliwkami, ale ja właśnie zrobię z jabłkami i bezą. I tu już sobie powystawiałam wszystkie składniki, czyli mąkę ziemniaczaną, pszenną tortową, cukier, sól, cukier puder będzie potrzebny, proszek do pieczenia, Jajka, e, sok z cytryny i masło, tylko że niestety ja je wzięłam i wyjęłam z zamrażarki, ma być zimne z lodówki, więc muszę trochę odczekać, żeby ono odtajało. No i jest potrzebny olej, ale ja oleju w ogóle nie używam, tylko oliwę, ale tutaj mam olej kokosowy. No, także na razie sobie robię przerwę, yy, ale za chwileczkę biorę się za robienie tego kruchego spodu, bo ten kruchy spód musi być w zamrażarce dwie godziny. Więc no niestety trochę czasu zajmuje to ciasto, ale jestem przekonana, że będzie przepyszne. Przepyszne. Teraz jeszcze muszę jakąś foremkę sobie wybrać, ale chyba będzie to coś okrągłego. I wiecie co, postawiłam na tę formę z Bolesławca. Ja ją kiedyś kupiłam, właśnie nie pamiętam, czy to było gdzieś na Allegro, czy ze sklepu garneczki kropka p l, nie pamiętam, ale myślę, że w tym pięknym naczyniu to moje ciasto będzie jeszcze bardziej, piękniej i smaczniej wyglądało. Suche składniki mam już tutaj w misce. Czekam, tak jak mówię, jeszcze na masło i będę teraz oddzielała żółtka od białek.
Let's say it's a boat that we're all in.
Ciasto wyrobione, więc teraz muszę je włożyć do zamrażarki, ale powiem Wam, że było ciężko. Musiałam troszkę masła dołożyć. Ja postaram się Wam ten przepis dać na dole w opisie, więc jeżeli będziecie mieli ochotę, to po prostu sobie spróbujcie, tylko że ja Wam napiszę z wersją e, śliwkową, bo to jest najpewniejsze. Natomiast mówię, ja dzisiaj będę eksperymentować i zrobię to po prostu z jabłkami i cynamonem. Przyniosłam Was tutaj, moi drodzy, bo e, zrobiłam zamówienie, co prawda malutkie, ale bardzo podoba mi się, zobaczcie, ta naklejka. To jest ze spiżarni, nie, spiżarenka, przepraszam. Sklep Spiżarenka i tutaj jest kilka rzeczy takich e, do kuchni, bo e, ostatnio, no, jak Wam pokazywałam tą solniczkę i pieprzniczkę, stwierdziłam, że muszę zamówić drobną sól i pieprz. W związku z czym, żeby mieć darmową przesyłkę, dołożyłam jeszcze parę rzeczy, ale to zaraz Wam pokażę dokładnie, na co się zdecydowałam. Paragonik. To jest ten pieprz czarny mielony. Tutaj mamy sto gramów. Ja chyba dwa wzięłam pieprz, no a zaraz się przekonamy. Poczekajcie. Um, pieprz czarny mielony. Jedną sztukę wzięłam. Tak, i tu on kosztuje siedem dziewięćdziesiąt osiem.
Wzięłam taką przyprawę do kurczaka, bo w sumie ona mi się już skończyła. Co prawda, jak wiecie, ja mięsa nie jem, ale nieraz mają dobre składy te, te, te przyprawy. Tutaj, zaraz Wam powiem, co tutaj mamy. No sól oczywiście na pierwszym miejscu i mamy tak, papryka, <clears throat> przepraszam, papryka, cukier, gorczyca, pasternak, czosnek, kary, kolendra, majeranek, no nie wiem po co ten glutamian sodu, no ale jest, cebula, chili, kozieradka, imbir, ziele angielskie, goździk i e, olea, kurczę, oleazeryna papryki. Nie wiem, co to jest. No ale nic, zobaczymy, będę sobie testowała, kochani. Też sto gramów i ta przyprawa kosztowała pięć dziewięćdziesiąt osiem. A, wiem, dwie wzięłam sole kłodawskie. Drobne. Mają być drobne. Ja nawet ją sobie otworzę teraz, bo wydaje mi się coś, że ona jest grubsza. A ja bardzo lubię kłodawską, wiecie. Ej, tu się chyba mocno coś zaspawało. Jak ja mam teraz to otworzyć? Się pytam. O matko. Wiecie, soli nigdy za dużo. Co tu się wydarzyło? Dobra, muszę wziąć chyba przyciąć to. Ach, coś im się zdecydowanie źle przyspawało. Ja nie mogę tego otworzyć, wiecie? A nie, jest bardzo drobna. Dobra, ona powinna dać radę przez tą solniczkę. I tutaj mamy kilogramowe opakowanko. A wzięłam, już Wam pokazuję, wzięłam dwie sztuki, tak jak Wam powiedziałam. I kilogram, kochani, był za sześć osiemdziesiąt osiem. Trochę dużo, ale dobra, niech będzie. I jeszcze sobie wzięłam y, drożdże suszone w puszce. Tutaj mamy ile? Teraz Wam powiem. sto gramów? Tak, sto gramów. O, tutaj jest gramatura. Jak wiecie, yy, albo nie, ja takie drożdże mam w zwykłej paczce, więc stwierdziłam, że taka puszka w sumie mi się przyda i to był chyba najdroższy zakup z tego całego zamówienia. Tak, bo one kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem. A z tej paczki nieraz mi się wysypuje, więc stwierdziłam, że przechowywanie w takiej puszce będzie znacznie lepsze i łatwiejsze. No dobrze, moi drodzy, całe moje zamówienie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze tutaj widzieliście.
Bo ja już kichnęłam ze dwa razy, pewnie od tego pieprzu i od tej soli, ale cieszę się, bo będę mogła już sobie, wiecie, uzupełnić te moje dwa naczynka, mówię, do soli, do pieprzu i zacząć to sobie fajnie używać.
That barely stays afloat while we all discuss the weather. How long can we all go on before we change our ways? How long till the break of dawn? How
Właśnie umyłam sobie włosy i chciałam Wam pokazać szampon, który moim zdaniem jest, ja nie wiem, ja nie wiem, co to jest za szampon. On praktycznie nie robi nic. Miał oczyszczać skórę głowy, w stu, w stu procentach butelka jest recyklingowana. On miał e, wzmocnić i spowodować, że moje włosy będą e, błyszczały. Ja tu blasku moich włosów nie widzę, wręcz przeciwnie. Mam takie wrażenie, że ten szampon spowodował jakąś dziwną nadwrażliwość skóry moich, mojej, mojej głowy. Co chwilę musiałam się gdzieś tam drapać, bo czułam takie swędzenie. No niestety, ja jestem bardzo, ale to bardzo zniesmaczona po prostu tym produktem. Sprawdziłam jeszcze, zanim włączyłam kamerę, ile kosztuje ta buteleczka. Ona ma dwieście mililitrów. W cenie najtańszej to koszt około siedemnastu złotych. Uważam, że za siedemnaście złotych znajdziemy naprawdę dobry szampon z dobrym składem i też w pojem- takiej podobnej pojemności. Tak uważam. I powiem Wam więcej, nawet jeżeli byśmy wzięli najzwyklejszy szampon Elseve, czy ja wiem, bo tam oczywiście każdy może powiedzieć, ale tam jest mnóstwo sel-, selesów um, i, i tych takich niedobrych mineralnych substancji, olei. Być może, ale powiem Wam, że jak używam jakikolwiek szampon Elseve, to mi nic nie jest. Ja nie czuję żadnego swędzenia głowy, ja nie mam żadnego e, łupieżu. E, no, nie wiem, o co chodzi. I no, on podobno jest wy-, wypełniony różnymi takimi niedobrymi substancjami. To powiem Wam, że ten versus tamten to jest po prostu niebo i ziemia. Ja po tamtym czuję się zupełnie inaczej, moje włosy zupełnie inaczej się układają i po tamtym szamponie Elseve naprawdę mam piękny blask. Bardzo często też mi piszecie, co ja robię takiego, że moje włosy tak błyszczą i tak dobrze, tak zdrowo wyglądają. No właśnie dlatego, dlatego, że używam tamtych szamponów, dlatego, że dodatkowo wzmacniam bądź też wygładzam je olejkami.
do włosów i innymi też odżywkami. Niemniej jednak no, oczekiwałam od tego szamponu, że on fajnie oczyści tą moją skórę głowy, przygotuje ją do, no właśnie do, do czy do odżywki, czy, czy do maski, czy do olejku, ale powiem Wam, że nie. Kiepsko też niestety, ale ten szampon wypłukuje się z moich włosów. Być może ten szampon jest dla krótkich włosów, być może ten szampon jest dla włosów, które nie są porowate. Moje są porowate. Nie mam, kochani, pojęcia. Tak czy inaczej, jestem bardzo, ale to bardzo zawiedziona tym produktem. To tylko tak chciałam Wam e, zaupdate'ować, powiedzieć i nie wiem, nie chcę go hejtować, bo, bo to nie jest jakby moją rolą. Natomiast chcę i wiecie, że ja zawsze się dzielę z Wami takimi szczerymi opiniami um, i doświadczeniami na temat produktów, które używam. Być może Wy macie zupełnie inne zdanie, być może macie zupełnie inne mm, doświadczenia właśnie z tym szamponem. Ja niestety Biowax, szampon octowy oczyszczający, no nie. Zdecydowanie nie jest to mój ani faworyt, ani ulubieniec i wiem, że po raz kolejny po ten szampon po prostu nie sięgnę.
It days, how long till it days? Let's say it's a bed we all know is on fire.
Spójrzcie, tak wyszło to ciasto. Tu mi się troszkę spiekło, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że po pierwsze miałam za małą formę. No i ta beza tutaj była sama bez, bez tej takiej kruszonki. Całej nie dałam, bo by na pewno ta beza wypłynęła. Tak czy inaczej, spójrzcie, tak wygląda w przekrojeniu. Jabłka trochę były za twarde, więc one nie puściły za bardzo soku, ale myślę, że w smaku będzie to ciasto idealne. I teraz jeszcze tylko zrobię polewę z lukru, tak wiecie, żeby było bardziej jeszcze <laughs> kalorycznie i słodko. Ale myślę, że w takiej wersji sote też będzie cudowne. A tu mamy kawałek, o, tak jeszcze bardziej Wam pokażę w przekroju, jak wygląda to ciasto. No powinno być cudowne.
Ja właśnie przygotowuję się już do wyjścia do pracy. Tam mam torbę, do której wkładam moje jedzenie. Tu jeszcze czekam na wodę, bo muszę mi się, mm, o Boże, jajka ugotować. I zaraz uciekam. Więc myślę, że będę kończyła tego vloga. Jeszcze może tylko na koniec chciałam Wam pokazać ostatnią moją zdobycz. Zobaczcie, kupiłam sobie Lattafę. Przepięknie pachnie, ale myślę, że więcej Wam powiem, jak zacznę jej używać. Um, tak, tu jest pudełeczko i powiem Wam, że wcale ona taka jakaś y, specjalnie droga nie była. Niemniej jednak kupiłam sobie jeszcze drugą
Ale chyba nie wiem, co z nią zrobię. Może komuś odsprzedam. Przepięknie wygląda ten flakon. Tu jest paragon. Ja tylko raz ym, psiknęłam sobie, ale powiem Wam, co, odwrócę może tą kamerę. Spójrzcie, tak wygląda. On jest przepiękny, ten flakonik. E, niemniej jednak, a tutaj jeszcze mam jakiś liścik, nie wiem. W każdym razie, moi drodzy, o Jezu, wyjmę to. I powiem Wam tak, no jest śliczny, ładny, ładnie pachnie, tylko dla mnie on jest za bardzo e, słod, nie, nie słodki, za bardzo owocowy. Ja tak za owocem, owocowymi em, perfumami no nie przepadam. I on kosztował dziewięćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt groszy. Popytam u siebie mm, w pracy, czy ktoś by taki zapach chciał sobie ode mnie odkupić. Niemniej jednak ten, jak lubicie takie arabskie zapachy, to mogę Wam e, serio polecić w ciemno, bo jest przepiękny. I póki co, ja sobie już na dłoni stosowałam go, żeby przetestować i powiem Wam, że jest genialny. Długo, naprawdę długo on się utrzymywał na mojej skórze. Zobaczymy, jak będzie na tutaj, wiecie, na szyi. A pudełeczko myślę, że już chyba mogę spokojnie wyrzucić. Zobaczę, może sobie jeszcze jakiś zapasik mały zrobię tego zapachu, bo wiem, że później te, wiecie, te ceny tych Lattaf to tak windują w górę, jak się im częściej je pokazuje na YouTube, że ja nie wiem, skąd to się bierze. No, to wiadomo, z czego to się bierze. Po prostu ludzie chcą zarobić i nie ma się czemu dziwić. Dobra, ten jak najbardziej, ten tak so-so.
Tak, moi drodzy, więc już tak na do widzenia. Chciałam e, jeszcze podzielić się z Wami tą informacją odnośnie tych zapachów. Dziękuję Wam pięknie za dziś, a my widzimy się oczywiście w następnym moim odcinku. Do następnego. Ciao!